Od niepamiętnych czasów był w Szynwałdzie folwark książęcy i stary szlachecki dwór. Starsi zapewne go jeszcze pamiętają, bo na końcu jego istnienia mieściła się w nim szkoła. W tym dworze mieszkał hrabia Antoni z córką Elżbietą, na którą wołano Halka. Halka była to dziewczyna niezwykłej urody, jak i usposobienia. Była bardzo lubiana i szanowana przez mieszkańców Szynwałdu. Zawsze służyła pomocą poszkodowanych w pożarach, sierotom, chorym, a i o biednych nie zapominała. Przy dworze w Czworakach mieszkał młody parobek o imieniu Wojciech. Wojtek był sierotą, którego kiedyś jeszcze żyjąca hrabina Urszula, matka Halki, znalazła błąkającego się po wsi i oddała pod opiekę bezdzietnej rodzinie. Wojtek, jak dorósł, zaczął pracować końmi na dworskich polach, a przy pracy lubił sobie zaśpiewać. Był obdarzony pięknym i donośnym głosem.
Nieraz było słychać aż do dworu jego piękny, odbity od ściany lasu na korzeniu głos. Halka bardzo lubiła jego śpiew i nieraz wychodziła w pole i przycupnęwszy na miedzy za krzewem dzikiej róży, słuchała go aż do wieczora. Za którymś razem Wojtek zauważył schowaną za krzewem Halkę, zatrzymał konie i ukłonił się nisko hrabiance. Ta jednak zarumieniona i speszona szybko uciekła. Po kilku dniach znów się pojawiła przywiedziona śpiewem Wojtka. Po paru miesiącach wspólnych spotkań i rozmów stwierdzili, że nie potrafią bez siebie żyć. Postanowili, że pójdą do ojca Halki i poproszą, aby im pobłogosławił i pozwolił na ślub. Ojciec początkowo był przeciwny, bo to w końcu mezalians. Inaczej wyobrażał sobie przyszłego zięcia, ale widząc determinację córki, zgodził się. Postawił jednak Wojtkowi warunek. Musisz wyjechać ze wsi i zarobić na złoty pierścionek z drogim kamieniem, wtedy dostaniecie moje błogosławieństwo. Wojtek się zgodził, spakował swoje rzeczy i ruszył w świat. Mijały dni i tygodnie, a Halka ciągle wypatrywała swego ukochanego, czy czasem nie pojawił się w dworskiej bramie. Po kilku miesiącach na dworskim placu pojawili się jacyś zamorscy kupcy ze swoimi towarami. Czegoż tam nie było? Sukna, jedwabie, biżuteria i drogocenne zamorskie przyprawy. Jeden z kupców o śniadej twarzy i kruczoczarnych włosach zaczął baczniej przyglądać się Halce. Wyraźnie wpadła mu w oko i zaczął do niej smalić cholewki. Dziewczyna odrzucała jednak jego zaloty, zwłaszcza że źle patrzyła mu z oczu. Kocham swojego Wojtka i czekam na niego, aż wróci. Wtedy weźmiemy ślub, odpowiedziała. Żadne romanse z panem mnie nie interesują, proszę dać mi spokój. Kupiec jednak nie odjechał, jego towarzysze odjechali, a on pozostał we wsi. Po kilku tygodniach Wojtek wrócił z pierścionkiem do swojej ukochanej Halki. Kupiec, widząc, że nie ma już żadnych szans, postanowił dopuścić się zbrodni. Zaczaił się za wierzbą przy drodze na Japonię, napadł Wojtka i ciosem noża w plecy zabił go.
Mordercę szybko ujęto i osadzono w tarnowskich lochach. Halka nie mogła pogodzić się ze śmiercią ukochanego. Codziennie odziana w czarną suknię przynosiła świeże kwiaty na grób Wojtka i modliła się za jego duszę. W końcu, nie widząc dla siebie żadnej nadziei, poszła i skoczyła z mostu pod Osołką na Japonii do Bąbola i utopiła się. Od tej pory koło tego mostu zaczęły się dziać różne dziwne rzeczy. Byli tacy, co widzieli topiące się w Bąbolu dziecko, kto zaś próbował go ratować, sam tonął. Ludzie zaczęli bać się tamtędy chodzić i jeździć, bo wypadków było coraz więcej. Postawiono przy tym moście kapliczkę, aby odpędzić złe. Wypadków było trochę mniej, ale nie ustały. Pamiętam kilka śmiertelnych wypadków w tej okolicy. Po ostatnim śmiertelnym wypadku w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku nasz proboszcz, ksiądz Zymuła, dowiedział się o wszystkim, poszedł tam, odprawił jakieś modły. Widać pomogło, bo nikt od tamtej pory już tam nie zginął. Dziś już niewiele osób pamięta o tych wydarzeniach. Pozostała kapliczka, most i bąbul w rzece.